Cześć, witajcie, jestem Tomek11, a to jest kolejny odcinek z World of Tanks Blitz powtórki. Dzisiaj powtórka od Chudiego12 z klanu HSA. Oczywiście dziękuję za podesłanie powtórki. No i co? Chudi będzie sobie dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, ale w tej powtórce będzie sobie grał T32, a jak tutaj widać, no to ja jestem z nim w Plutonie, więc to tak jakby jest, powiedzmy to, plutonowa bitwa. Ze mną ja sobie ISU akurat tak spiłem. No i co? No i startujemy. No i co? <clears throat> Chudi sobie jedzie tutaj do miasta. Wylosowało nas na siódemki. Na dwie siódemki, a reszta ósemeczki oczywiście. No i tutaj będzie dużo. O, tutaj pierwszy strzał chyba nie do końca był skupiony albo gdzieś tam nie przebił. O, tutaj już przebite bardzo ładnie. No i co? Widzimy, że tutaj kolega ma dużo amunicji podstawowej, 5 golda i 6 haków, co jest, powiedzmy, taką liczbą, bym powiedział, no, średnią. No tutaj ogólnie tutaj ten Tiger się trochę wystawił i już powiedzmy to oberwał. Tam jest typ jeszcze do skończenia. Tutaj szykuje się, ja bym to powiedział, taki szturm. No i co? Oczywiście mnie możecie zobaczyć. Ach. Tutaj już Chudi przełączył sobie na golda. Ja sobie kampiłem tutaj akurat na tej miejscówce, więc miałem dobry tutaj przestrzał na te T29. No i co? Jeśli chodzi o Plutony, no to o i teraz koledze zostało 604 HP, czyli bardzo mało, jest praktycznie na 2-3 strzały. No tutaj te TDki jakoś tak bardzo pojechały do przodu. AT-15. Ogólnie ten Defender i ta AT-15 no to się u siebie tak trochę zablokowały. Teraz AT-15 sobie zjechało, a T28 sobie stoi Defender. Tutaj widzę, gąskowanie będzie.
A teraz ten Defender się obudził, cofnął się. I teraz tutaj AT-15 zaczęło wyjeżdżać i Emil z tej strony. No i co? Rady pod ostatnim odcinkiem oczywiście sobie poczytałem komentarze. Tam kolega pisał, że dwa razy kliknąć i wtedy ten pasek zniknie. No tutaj to widzę, że Hoodie nie miał bicia. Powiedzmy to na tą dolną płytę, bo Emil ogólnie ma teraz AT-15, no i tutaj zabił to AT-15 Hoodie. No i co, mamy już ponad 2715 damage'a. No teraz już 300 przyjęte i 1550 powiedzmy to odbitego. Ja tutaj oczywiście ISU sobie zginąłem, ale to na to nie patrzcie, bo ja bym to powiedział. Chciałem trochę, żeby kolega więcej damage'a zrobił. I tutaj pisałem na czacie, żeby kolega TDK załatwił, bo miał mniej HP. Teraz już jest na koncie kolegi 3216 200, znaczy 569 damage'a. Ja tutaj oczywiście pisałem, żeby tą fałkę zraportować, bo ona cały czas wyzywała. No i mamy wygraną. Kolega 4 fragi, 3855 damage'a. Teraz przechodzimy sobie do wyniku bitwy. Mamy tutaj MK, specjalistę i duży kaliber oraz sam pomniejsze medale. Kolega, jak widać, zrobił 3855 uszkodzeń zadanych, zniszczył czterech przeciwników, a tutaj powiedzmy tak to się prezentuje w tabelce, czyli 1000, powiedzmy to 400 expa z tabelki. No i co? I myślę, że w tym odcinku z powtórek byłoby na tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to piszcie w komentarzach. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapkę oraz skomentować tego filmu. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!